Firma HAHARBUD i Zbuduj Sam Dom prezentują dom na start bez kredytu.
Siemaneczko, witam. No i tak, bierzemy się pierwsze co za rozmierzanie płytek, tak? Pierwsze co za, roz, za rozmierzanie płytek. Weźmiemy sobie, rozplanujemy. Zacznę myślę od tamtej ściany, bo tak jakby się wchodzi ta ściana, pierwsze co będzie rzucać się w oczy. Tej ściany mm, na razie nie ruszę, mam wymiary tej płytki, ale wolałbym zacząć od tej wielkiej, bo jednak y, ona jest jeszcze grubsza, ta płytka. Tamta ma dziewięć milimetrów, ta ma osiem milimetrów, niby nie robi, ale, ale jest, tak? Także wolałbym tą grubszą zacząć, później tą się dostosować do tamtej, nic mnie nie goni tak naprawdę. Jak widać, popylam w skarpetkach. Naprawdę cieplutko, podłoga nagrzana. E, mamy druga noc, jak to chodziło, tak? Druga doba. <clears throat> Płyteczki nigdzie nie pękają, trzymają się elegancko. To nie, to nie jest pęknięcie, to jest kreseczka po ołówku. Także nigdzie nic nie strzeliło, ale na pewno jak strzeli, to wam powiem. Ale nie strzeli. <laughs> Dobra, biorę się i rozmierzamy i bierzemy się za robotę. Przyda nam się jeszcze dosłownie najprostszy laser, najtańszy, nie wiem, sto pięćdziesiąt złotych, może nawet nie, do wypoziomowania, prawda? Najpierw sobie rozłożę te szerokości, no i geberit. Tak wcelowywałem, żeby poszła jedna płytka tutaj z frontu, nie? Mam nadzieję, że to się uda. <laughs> Jeszcze nadmienię, że żaden ze mnie płytkarz, prawda? Także bez, bez tego, no, bez spiny. <laughs> Kilka razy to robiłem, ale to tak z doskoku. Nie zajmuję się tym na co dzień. No, żeby nie było. Jak coś robię źle, to mówcie. Dawajcie znak, tylko bez ciśnienia, jak mówię. <laughs> No i dziękuję, kochani, za szybką reakcję. Powiem wam, sam nie wiedziałem, jak to ugryźć, ale co kilka opinii, co kilka głów, to nie jedna. I tak jak myślałem, to się potwierdziło. Większość, większość z was pisze, żeby zacząć w ten sposób. Od prawej całymi, z lewej docinka. I tak tego nie będzie praktycznie widać, prawda? Jeszcze ktoś tam pytał, czy ta docinka wyjdzie tej wielkości, nie? No cholercia nie, ale myślę, że to jakoś się tutaj zgubi. Tylko czy to się zgubi? Hmm, hmm, hmm. A jak nie, to tam Trochę rżnąć, no bo to i tak będzie taki dzyndzel. No jeszcze muszę to przemyśleć. No i tak. W końcu wygrała ta wersja, tak? Czyli ta na ścianie. Dzięki, dzięki jeszcze raz za podpowiedzi, naprawdę super za waszą szybką reakcję. E, wyjdą po prostu większe docinki, tak? Tu będą dwie później docinki przy oknie, ale tam będzie znowuż jedna. Nie będzie takich yy, kawałeczków, to jest raz. No i druga sprawa, yy, dziewięćdziesiąt Bedorf, Bedfords, sorry. Yy, dzięki za podpowiedź, żeby u góry może zostawić, zrobić na gładko, nie narobić tej docinki. To jeszcze ustalę, znaczy na dole nie robić docinki, tak? Tylko wystartować z całej, a na górze zrobić na gładko. Jeszcze myślę, yy, może by położył na górze mozaikę, tak? Zaraz zobaczę, ile mi tu wyjdzie, yy, jakie tu wyjdą docinki, bo jakbym się wstrzelił w ten glif u góry i na tym równo zakończył, to fajnie mogłoby to wyglądać, nie? Yy, jak wiecie, ja lubię te mozaiki, także <laughs> można by tu dobrać coś ciekawego, żeby w kółko zrobić, nie? Ale to muszę uzgodnić z szefową. No. No i tak, przeniesiemy sobie równo środek na górę, prawda? Także laser sobie ustawiłem. Przeniesiemy sobie tutaj na tę ościeżę i tam na górę. No i tak, osiem płytek razem z tymi krzyżykami jest dwieście trzydzieści dziewięć. Zaraz jeszcze sprawdzimy dokładnie. Jest dwieście trzydzieści dziewięć i pół centymetra dokładnie. dwieście trzydzieści dziewięć i pół centymetra. Pół centymetra daję wyżej. Wolę, tak jak mówię, zeszlifować to, a żeby nie było na górze japy, nie? Także pół centa najwyżej będzie do obcięcia, nie będzie tego w ogóle widać, a jest margines bezpieczeństwa. <laughs> O. I teraz biorę od góry dwieście trzydzieści dziewięć centymetrów, znaczę w jednym rogu, w drugim rogu laser, przenoszę linię i startuję od dołu. A to będzie. Te pół centa powinno mnie uratować w razie co. <laughs> No i tak, bierzemy sobie, oznaczymy może tutaj dwieście trzydzieści dziewięć centymetrów. W rogu będzie najpewniej, mi się wydaje, dwieście trzydzieści dziewięć centymetrów. Tutaj dwieście trzydzieści dziewięć.
Jeszcze weźmiemy z tej strony, ustawię sobie laser i przeniosę ten poziom. Dobra, przeniosę laserem i, i weźmiemy sobie. Zobaczymy, czy wszędzie się nam mieści tak samo, nie? Ustawimy sobie ten laser na środku. Chyba zasłaniam. No i teraz wystarczy, prawda, yy, mieć inną miarkę. Kurde. Kurde belek. Taratata. No nie, tak zrobimy. Tu <clears throat> mam jeszcze takie klapcążki do niego. Także stojak na kamerę od razu się przyda. O. Kurczaki, ale co to tak... Co to tak lata? Dokręcam ja to czy nie? No nie gadajcie, że to tak będzie latać. Nie przygotowałem się do zajęć. Wykminiłem sobie to w ten sposób, że przeniosłem, przeniosłem już ten poziom. Sprawdziłem dziesięć razy, czy jest. <laughs> I yy, coś równego chcę przykręcić, tak? Jedyne, co znalazłem tak naprawdę równego, to, to jest to, ta płyta. Yy, oryginalna krawędź. Tutaj nic nie idzie. To jest między innymi też urok gazobetonu. <laughs> Darira. Złapiemy troszkę wyżej. Troszkę wyżej. Tu musi być na linii. No, przykręcę sobie to tu, tam i lecimy. <laughs> Co będzie? I lecimy z pierwszą płytką. Delikatnie. Najpierw smarujemy płyteczkę.
O, uszczerbiona. <laughs> Widzicie? Od drugiej strony nie było widać. Dobra, na bok, na docinkę będzie. Dobra. To mamy. Idę jakiś kartonik sobie chyba wezmę, tu położę. Bo upierniczę to wszystko. No. Dobra, tu mamy środeczek, zaczniemy od tej. Chyba dalej jeszcze. Mogłem sobie mniej więcej rozrysować, dokąd to smarować, ale w sumie pójdą pierwsze i już będzie wszystko wiadomo, nie? Dobra, tu mamy środeczek. Hops. Te, te, te. Te, te. Ustawiamy pionik. Poruszam trochę w tej we w te. Niech ten klej chwyci ładnie. Pionik. Na szczęście ściany mamy równe. Także to zabieram od razu, żeby mi nie wyschło. Dobra, idę coś se zorganizuję tu, żeby nie mazać tych płytek, nie? Coś tu se wyścielam i wracam. Lecimy z następną.
Jakiś coś. Dobra. Teraz lecimy tutaj. <laughs> Jakieś duchy łażą. <laughs> Hops. I krzyżyki. I krzyżyki. Ciach. Zaraz tu ustawimy. Gdzie ta poziomica? Tu musi dojść. Elegancko. Widzicie? Brzuchem dotyka, tu nie dotyka, tu nie dotyka, brzuchem dotyka. One są takie jajowate. Także muszę pilnować tych środków i to najlepiej jakbym miał chociaż chociaż trzy, nie? Wtedy bym linię mógł ustawić. Chociaż jak tu mamy równo i tam z tyłu, to znaczy, że jest ok. Dobra. Zbieramy ten nadmiar. Tara, tara. Od razu coś wezmę, żeby ten klej wydobywać stąd. Ogólnie to czyszczenie to jest strata czasu. O, żeby ładnie fuga nam weszła. Dobra, jest środeczek. Lecimy teraz tamta docinka. Pierwsza, druga ta i zobaczymy, jak to urządzenie za, nie wiem, dwadzieścia złotych się sprawdzi, żeby wyciąć taką dziurę. No i pierwsze cięcie.
Zaznaczymy sobie czterdzieści sześć i pół mówiłem, tak? czterdzieści sześć i pół. To będzie tutaj. To będzie tutaj. Dobra, tu, tu, tu powinno być równo. Tutaj jest równo. Opsa. Dobra, zobaczymy, co ten badziew jest wart. Pierwsza dziurka. Badziew albo nie badziew. Zaraz zobaczymy. Uy, to mi zjeżdża, panie. Dobra, mam jeszcze jedną sztuczkę. Najpierw sobie weźmiemy takim, takim czymś spróbujemy zaznaczyć. Cokolwiek, żeby złapało, prawda? Żeby to wiertło miało. A, udar mam włączony. Ty. Ostre to. Naprawdę. Gdzie ta druga dziurka? Ma być tutaj. Ta druga szybciej poszła. No i teraz zobaczmy, czy pasuje. <laughs> Jeszcze nie przykładałem. Voila! <laughs> Pasuje.
No i tak, na razie tyle zdziałałem, co widać. W końcu zdecydowałem się, większość było takich głosów od Was, podpowiedzi, żeby zrobić to symetrycznie, tak? Czyli lecimy od środka na boki. Zdecydowaliśmy się, że nie z całej, tylko idzie fuga po samym środku. Wszystko uzgodnione oczywiście z szefową. Tu wychodzi taka piczka pod, pod oknem, wychodzi i tyle. <laughs> U góry będzie cała, tak? U góry będzie cała, jutro mają dojechać te płytki duże tutaj, także też to rozmierzymy, tutaj rozmierzymy, tutaj na kibelku to jest prosta sprawa, bo akurat wydaje płytka, wystaje z jednej i z drugiej strony, aby trzeba będzie pod kątem czterdziestu pięciu stopni go docinać i tyle, nie? Tutaj powiem Wam, fajnie się tnie tym fleksikiem, tą tarczą, ale muszę jutro zorganizować sobie okularnie. Nie da rady bez okularów, jednak trzeba się przyglądać, być skupionym i no wali po, po gałach, a no nie ma, nie ma do tego, prawda, eee, jak to się mówi, tej, tego zabezpieczenia, tak? Nie ma tego zabezpieczenia, bo po prostu tarcze się nie mieszczą. To jest zabezpieczenie jakieś nie takie, stare, niefajne, niedobre, nieodpowiednie. E, pomimo nawet jakby było to zabezpieczenie, trzeba się jednak patrzeć na to miejsce cięcia i daję po oczach. Także dzisiaj odpuszczam, jutro okulary sobie rano kupię i lecimy dalej. Dzięki jeszcze raz za podpowiedzi, trzymajcie się, do następnego.